Gdzie ja jestem? O kurde. Chyba włamałem się do studia Radia Z. Radia Z. To ja, Gawroński Piotr, dziennikarz, wszechstronny, utalentowany, ale przede wszystkim kolega Tomka Ochoty. Witam Cię w 223. notowaniu listy przebojów LP20. Sprawdźmy, jakie jest top 5 w tym tygodniu. To w kolejności alfabetycznej. Fukaj i Vito Bambino, Zabiorę Cię tam. Jann Burns, Mateusz Ciawłowski, Wielka Moc. Oskar Cyms, Zabierz mnie, Ta malutka skóra. Sprawdźmy, kto zdobył pierwsze miejsce. Miejsce 20. Roxy. Codzienność, Pamiętaj nas, dwa miejsca w dół. Miejsce 19. Wiktoria Kida i Księga Żywiołów, Naiwna ja, nowość. Miejsce 18. Mery Spolsky, Nie ma już PL, dwa oczka w dół. Miejsce 17. Haj Hania i Clear Mind, Śpisz, powrót. Miejsce 16. Pan Sawian, Tańcz mamusiu tańcz, jedno miejsce w górę. Miejsce 15. Lanberry, Proszę pana, cztery oczka w dół. Miejsce 14. Marcin Maciejczak, Miłości, nowość. Miejsce 13. Mateusz Ciawłowski, Tonę, trzy miejsca w dół. Miejsce 12. Mrozu i Zalia, Odpowiedni moment, dwa oczka w górę. Miejsce 11. Maryla Rodowicz, Błażej Król, Igor Herbut, Misia Furtak, Niech żyje bal, nowość. Miejsce 10. Dawid Podsiadło i Kaśka Sochacka, W kilometrach, jedno miejsce w dół. Miejsce 9. Dawid Kwiatkowski, Dalej, dalej, Chopin, Chopin, jedno miejsce w dół. Miejsce 8. Miu, Zalia, Koder, Leon Krześniak, Dopóki się nie znudzisz, cztery oczka w górę. Miejsce 7. Marta Nowak, Kameleon, jedno miejsce w dół. Miejsce 6. Ars Latrans Orchestra, Ślad, jedno oczko w górę. Chcesz poznać, kto wygrał w tym tygodniu? Wbijaj w link w bio i sprawdź playlistę na Spotify, Tidal, YouTube Music. Wybierz swój serwis i bądź na bieżąco. A teraz czas na świeżynki, nowe propozycje do listy przebojów LP20. Zofia, Sunset, Filip Metler, W ciemności, Jeremi Sikorski, Wracam, Ania Karwan, W to mi graj, Mery Spolsky, Kocham Polskę, Klodi, Nieidealna, Natalia Mot, Żal, Jasiek Piwowarczyk, Ushuaia. Pamiętaj, synu i córko, głosowanie na Top 20 rusza już w sobotę o 18, a w niedzielę po 12 możesz głosować na propozycje, powroty albo dodać własny numer. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia już za tydzień. Pa, pa!